A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab.pl. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na 5 lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.
Prezydent Francji nie zamierza odejść przed końcem kadencji i w najbliższych dniach przedstawi nazwisko nowego premiera. Islamiści zajęli kolejne duże syryjskie miasto. Rumuńska prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie finansowania kampanii zwycięzcy pierwszej tury wyborów prezydenckich. Ukraina nałożyła sankcje na czołowych polityków partii rządzącej Gruzją. Meksykańskie służby przejęły rekordową partię fentanylu po zapowiedziach Donalda Trumpa. Muhammad to najczęściej nadawane męskie imię na terenie Anglii i Walii. Piątek, 6 grudnia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Po odwołaniu premiera Michela Barnier przez parlament prezydent Francji Emmanuel Macron nie zamierza rezygnować ze swojego urzędu. Opinia publiczna pozna nazwisko nowego szefa rządu w ciągu kilku najbliższych dni. Macron ogłosił telewizyjne orędzie do narodu dzień po przegłosowaniu przez Zgromadzenie Narodowe wotum nieufności wobec gabinetu Barnier. To pierwszy przypadek odwołania premiera od 62 lat. Francuski prezydent uważa, że dymisja wyznaczonego przez niego szefa rządu nie jest powodem, aby on sam odszedł ze sprawowanego urzędu. Zamierza więc wypełnić swoją kadencję, która zakończy się za 3 lata. Do rezygnacji wzywali Macrona politycy największych opozycyjnych ugrupowań, czyli Nacjonalistycznego Zjednoczenia Narodowego i skrajnie lewicowego Nowego Frontu Ludowego. W ciągu najbliższych dni Francuzi mają poznać nazwisko nowego premiera. Prezydent Francji nie zdradził zarazem, jakimi kryteriami będzie kierował się, szukając następcy Barnier. Macron zarzucił radykalnej prawicy i skrajnej lewicy utworzenie antyrepublikańskiego frontu, który doprowadził do odwołania gabinetu zatwierdzonego przez parlament na początku września. Francuska głowa państwa zarzuciła opozycji, że ta wybrała nieład, a on sam nie zamierza ponosić odpowiedzialności za szkodliwe działania ze strony swoich politycznych rywali. Powodem odwołania Barnier był przedstawiony przez niego przyszłoroczny budżet. Macron zapowiedział przedstawienie w połowie grudnia nowej ustawy umożliwiającej państwu pobieranie podatków od 1 stycznia przyszłego roku. W ten sposób Pałac Elizejski zamierza zapewnić ciągłość funkcjonowania administracji państwowej. Następnie nowy gabinet będzie zobowiązany do przedstawienia nowego projektu ustawy budżetowej na najbliższy rok. Tym samym francuski prezydent wykluczył możliwość przeprowadzenia kolejnych przedterminowych wyborów parlamentarnych.
Syryjscy dżihadyści zajęli kolejne po Aleppo duże miasto, czyli Hamę. Wsparcie dla rządu Syrii zapowiedział libański Hezbollah, a na terenie kraju znajdują się już oddziały irackich szyitów. Hama została przejęta przez przeciwników syryjskiego prezydenta Bashara al-Assada po ciężkich walkach. Po wejściu do miejscowości bojowników islamistycznej organizacji na rzecz wyzwolenia Lewantu, żołnierze syryjskiej armii arabskiej mieli całkowicie wycofać się z czwartego co do wielkości miasta Syrii. W ubiegłą sobotę dżihadyści przejęli kontrolę nad Aleppo, będącym drugim największym syryjskim ośrodkiem. Kilka godzin po upadku Hamy głos zabrał lider libańskiego Hezbollahu. Naim Kasem zapowiedział, że władze w Damaszku mogą liczyć na pełne wsparcie ugrupowania, ale nie ujawnił, w jaki sposób jego organizacja zamierza pomóc Syryjczykom. W tym tygodniu do Syrii wkroczyli członkowie irackich organizacji paramilitarnych. Szyici z sił mobilizacji ludowej oficjalnie twierdzą, że zabezpieczają granice swojego kraju przed rozlaniem się walk na terytorium Iraku. Eksperci wypowiadający się dla telewizji Al Jazeera podkreślają, że Hama jest kluczowa dla syryjskiego rządu jako ośrodek pozwalający na ochronę miejscowości zamieszkiwanych przez chrześcijan i muzułmanów ismailickich. Poza tym to właśnie w Hamie kilkadziesiąt lat temu narodził się zbrojny opór radykalnych wyznawców islamu przeciwko świeckim władzom, chociaż przez cały okres trwającej od 13 lat wojny domowej miasto znajdowało się pod kontrolą syryjskich władz. Na 3 dni przed drugą turą wyborów prezydenckich rumuńska prokuratura generalna wszczęła śledztwo w sprawie finansowania kampanii zwycięzcy pierwszej rundy. Călin Georgescu według sondaży ma dużą szansę wygrać z kandydatką liberałów Eleną Lasconi. Ustępujący prezydent Klaus Iohannis odtajnił dokumenty przedstawione podczas ubiegłotygodniowego posiedzenia Najwyższej Rady Obrony Narodowej Rumunii. Są one poświęcone przebiegowi procesu wyborczego przed pierwszą turą wyborów prezydenckich, która odbyła się 24 listopada. Według prokuratury generalnej zebrany materiał dowodowy jest podstawą do wszczęcia postępowania wobec nacjonalistycznego kandydata. Śledczy zajmą się tym samym kwestiami nielegalnego finansowania kampanii Georgescu przez jego zwolenników, rzekomego kupowania głosów czy prania brudnych pieniędzy w związku z niewyjaśnionym pochodzeniem przekazanych mu pieniędzy. Innym wątkiem badanym przez prokuratorów są przestępstwa komputerowe. Niezależny kandydat w ciągu zaledwie kilku tygodni miał zyskać na popularności, bo był bardzo aktywny w mediach społecznościowych. W opinii śledczych wpływ na przebieg kampanii mogło mieć chociażby promowanie jego osoby za pośrednictwem fałszywych kont. Rumuńska służba wywiadowcza twierdzi, że zwycięzca pierwszej rundy wyborów mógł otrzymać wsparcie aktora państwowego. Zarzuty stawiane Georgescu od kilku tygodni nie wpłynęły negatywnie na jego poparcie przed niedzielną drugą turą. Sondaże dają mu nawet 60% poparcia, dlatego jest faworytem w starciu z Lasconi, mimo poparcia jej kandydatury przez większość ugrupowań opowiadających się za ścisłą integracją z Unią Europejską.
Ukraina zdecydowała się nałożyć sankcje na czołowych polityków partii rządzącej Gruzją. Od ubiegłego tygodnia w gruzińskich miastach trwają protesty przeciwko ugrupowaniu Gruzińskie Marzenie. Premier Gruzji Irakli Kobachidze przed tygodniem ogłosił zawieszenie rozmów akcesyjnych z Unią Europejską. Mają one zostać wznowione najwcześniej za 4 lata, gdy kraj będzie w stanie spełnić unijne wymagania dotyczące gospodarki. Decyzja władz w Tbilisi jest kwestionowana przez opozycję, która organizuje duże antyrządowe demonstracje kończące się na ogół starciami z policją. W związku z protestami sankcje na elitę rządzącą Gruzją nałożyła Ukraina. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski oświadczył, że podpisał dekret zatwierdzający decyzję Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony w tej sprawie. W opinii władz w Kijowie gruzińska opozycja protestuje przeciwko przekazywaniu Gruzji rosyjskiemu prezydentowi Władimirowi Putinowi. Sankcje obejmą 19 czołowych polityków rządzącego gruzińskiego marzenia na czele z jego liderem, biznesmenem Bidzinem Iwaniszwilim. Będą one obowiązywały przez najbliższe 10 lat. Ukraina wezwała dodatkowo Stany Zjednoczone, Unię Europejską i inne państwa na świecie do wprowadzenia podobnych ograniczeń wobec gruzińskich elit rządzących. W opinii Zełenskiego sojusznicy Ukrainy powinni uczciwie oceniać sytuację mającą obecnie miejsce w Gruzji oraz w Mołdawii. Meksykańskie służby przejęły rekordową partię fentanylu. Intensyfikacja ich działań nastąpiła po groźbach prezydenta elekta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. W związku z przemytem narkotyków zagroził on Meksykowi wprowadzeniem wysokich ceł na produkty importowane z tego kraju. W ręce meksykańskich sił bezpieczeństwa trafiło blisko 20 milionów tabletek wspomnianego narkotyku. Zdaniem śledczych rynkowa wartość przechwyconych środków to blisko 400 milionów dolarów. Fentanyl został przechwycony w stanie Sinaloa, położonym w północno-zachodniej części kraju. Do miejsc składowania nielegalnej substancji udało się dostać żołnierzom, których zaprowadzili do nich dwaj mężczyźni zatrzymani za posiadanie broni. W jednym z domów służby zabezpieczyły 300 kg fentanylu, a w drugim blisko 800 kg. Eksperci wypowiadający się dla telewizji Euronews uważają, że przejęcie narkotyku nie było przypadkiem. Władze Meksyku miały nakazać służbom rozwiązanie problemu w związku z niedawnymi zapowiedziami amerykańskiego prezydenta elekta. Trump w ubiegłym tygodniu zapowiedział nałożenie ceł na Chińską Republikę Ludową, Kanadę i Meksyk, które według niego są odpowiedzialne za kryzys fentanylowy w Stanach Zjednoczonych. Syntetyczny opioid miał przyczynić się do śmierci co najmniej 70 tysięcy Amerykanów. Starania meksykańskiej prezydent Claudii Sheinbaum polegające na zatrzymaniu osób handlujących narkotykiem najprawdopodobniej nie przyniosą jednak rezultatu, dopóki nie zostaną zlikwidowane laboratoria zajmujące się jego wytwarzaniem.
Muhammad stało się najczęściej nadawanym męskim imieniem w Anglii i Walii. Jego popularność ma związek z rosnącą populacją muzułmanów mieszkających na terenie Wielkiej Brytanii. W ubiegłym roku imię Muhammad otrzymało blisko 4600 chłopców, czyli o 500 więcej niż w 2022 roku. Należy podkreślić, że dodatkowo ponad 3000 osób nadano 4 inne warianty imienia oznaczającego w języku arabskim godnego pochwały lub godnego polecenia. Łącznie imię nawiązujące do proroka islamu otrzymało w ubiegłym roku około 7730 chłopców. Brytyjski dziennik Daily Mail przypomina, że Muhammad już 100 lat temu po raz pierwszy znalazł się w setce najpopularniejszych imion nadawanych na Wyspach Brytyjskich. Biorąc pod uwagę jego różne warianty, w rzeczywistości już 13 lat temu było ono najczęściej nadawane nowonarodzonym mieszkańcom Anglii i Walii. Zdaniem gazety popularność imienia nadawanego na cześć Mahometa ma związek z rosnącą populacją muzułmanów, a także ze sławą sportowców pokroju piłkarza Liverpoolu Mohameda Salaha czy lekkoatlety Mo Faraha. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab.pl. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na 5 lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.